There she was, just a walking down the street singing.
Ferie na Pomorzu dobiegły już końca, natomiast podczas ich trwania warunki sprzyjały aktywnemu spędzaniu czasu na świeżym powietrzu. Doskonałym miejscem do aktywizowania najmłodszych jest stok narciarski w Trzepowie.
Ferie się kończą, jak za moimi plecami widać, od pierwszego dnia do ostatniego dnia. Mróz, śnieg i proszę zobaczyć, bajeczne słońce, a jaka frekwencja, to widać.
To jest taka oferta dla Trójmiasta, dla mieszkańców również Kolbud, dla naszych sąsiadów, ażeby można było sprawnie, szybko przyjechać, odpocząć, pojeździć.
Trzepowo rzeczywiście tutaj bije wiele innych miejsc turystycznych, szczególnie jeśli mamy taką dobrą pogodę. Trzepowo, Przywidz, no i Wieżyca są to znakomite miejsca. No i oczywiście jeśli chodzi o pieniądze, jest to o wiele tańsze niż daleki wyjazd w góry na południe Polski.
Obiekt w Trzepowie jest doskonałym miejscem dla tych, którzy na nartach czy też desce stawiają pierwsze kroki.
To jest właśnie świetny stok dla początkujących, ponieważ jest ośla łączka z bardzo niewielkim pochyleniem, gdzie jest bardzo powolna lina, która nas wciąga na górę. I tam można poczynić już pierwsze kroki na tej oślej łączce, ale przy okazji nauczyć się jazdy na wyciągu w zdecydowanie mniejszym tempie. Natomiast ten większy stok też w skali ogólnie rzecz biorąc jest nie za duży, więc można tam doskonalić te swoje umiejętności.
1 lutego na stoku zorganizowano zawody o Puchar Wójta Gminy Kolbudy. Jest to cykliczna impreza, która co roku uświetnia czas przybyłym na stok.
Robimy imprezę gminną kolbudzką dla mieszkańców całego Pomorza, nie tylko gminy Kolbudy, w zaprzyjaźnionej gminie Przywidz za zgodą włodarza tej ziemi, pana wójta. I to jest moim zdaniem fantastyczny przykład na to, jak tu gdzieś na dole, w małych jednostkach samorządu terytorialnego można doskonale współpracować, można doskonale się bawić i można wreszcie z sukcesem, bo na tym nam najbardziej zależało, na chwilę chociaż odrywać naszych milusińskich od komputerów, od telewizji, od filmu. Niech chłoną świeże powietrze i niech tak zawsze będzie.
Zapraszam mieszkańców i gminy Przywidz, i sąsiadów, szczególnie gminę Kolbudy i Trójmiasto do Przywidza, do gminy Przywidz na narty, ażeby się zimą jeszcze pocieszyć.